Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i na samym początku czeka na was mail. Sprawdzajcie regularnie maila, w tej grze nie ma spamu jako takiego, przynajmniej z tego co rozumiem, więc jeżeli świeci wam się coś na czerwono, to zapewne jest coś do odebrania. Jak nie macie pewności, czy odebraliście wszystko wcześniej, pamiętajcie kliknąć Claim All, tam mogą być jakieś zapomniane primogemy, a te maile są kasowane regularnie, większość znika po 30 dniach od momentu wysłania, ale niektóre są krócej, więc żal by było coś fajnego stracić. Kolejna informacja jest dla tych z was, którzy są bardziej kolekcjonerami niż mniej kolekcjonerami i jeżeli jest coś do zdobycia, to chcecie to mieć. Jeżeli są jakieś książki, to musicie je mieć w swojej kolekcji i Jifang, czyli ta sprzedawczyni tam w tle, ma nowe książki, natknąłem się na to wczoraj. Byłem pewny, że wszystko co od niej ma... Nie będę... Jifang! Gadamy z Jifang, a nie kurczę z znakiem niedrogowym. Pomijając, że mam u niej questa, to książki są do kupienia i są nowe książki, których nie było wcześniej, bo jestem stuprocentowo pewny, że kupiłem wszystko, co do kupienia było wcześniej i pojawiły się jakieś nowe i wczoraj je sobie dokupiłem. Co oznacza też, że są nowe historie do przeczytania, jeżeli kogoś to interesuje. Archiwum książki i boom! Jest cała masa rzeczy, które o właśnie, to są te wszystkie nowe zdobyte ostatnio i też sporo... A nie, świeci mi się, że w tych setach są nowe. Dobra, chciałem powiedzieć, że praktycznie wszystko mam nowe, co by było przerażające, bo ja tu wchodziłem i czytałem wcześniej. Ale z danych setów udało mi się jakieś tam inne woluminy złapać. Tego nie miałem. Legend of the Lone Sword. Tego nie czytałem wcześniej, nie kojarzę w ogóle, że to mam. Ale to jest chyba to, co ona sprzedaje teraz. Nie to, że polecam się śpieszyć, ale nie wiem też, czy na przykład jej asortyment nie jest w jakiejś rotacji. Jeżeli by był, to oznacza, że te książki kiedyś w przyszłości powrócą, ale da się je teraz kupić, więc do kolekcji można je złapać teraz. Kiedyś może ich nie będzie. Nie wiem, jeżeli byłyby w rotacji, to naprawdę by mnie to zdziwiło. Z drugiej strony, jeżeli mogę kupić teraz, a mam nadwyżkę mory, praktycznie zawsze mam nadwyżkę mory, to why not? Kolejna rzecz, wspominałem o tym zresztą wczoraj, że były te pseudo-konwenty i wystawa, pokaz genshinowych rzeczy gdzieś tam w Chinach i można było sobie zrobić zdjęcia z cosplayerami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz jest filmik, to się konkretnie nazywał Genshin Impact Firefly Animation Game Carnival Tour. I wypłynęły filmiki, jak oni to składali, jak oni to przygotowywali i jak to wyglądało, zanim oni to wszystko zbudowali, więc też jest fajnie, jeżeli chcecie poszukać w sieci, jest tego całkiem sporo. Ale zawsze mnie ciekawiło na przykład, jak obejrzałem jakiś fajny film fantasy i wszystko było takie koherentne, spójne, te zbroje, te bronie, te tła, te zamki, te smoki, te konie, wszystko było takie, wiecie, no pasujące do siebie. A potem oglądacie jakiś program, jak oni to robili i widzicie, że to jest tektura z tyłu, pomalowana, bardzo ładnie, to wcale nie są cegły. Ten smok to nawet nie jest animacja 3D, tylko to jest słoń, na którego ktoś założył kostium. Te zbroje to w większości gumowe są, to nie jest metal. Ten miecz to na przykład we Władcy Pierścieni, jeżeli oglądacie Władcę Pierścieni, szczególnie w ostatniej części trylogii jest ten patent, że wielokrotnie, nawet na głównych bohaterach widać, że te miecze są czarne. To jest czarne jakiś, nie, to znaczy to nie był plastik. Jakaś żywica syntetyczna, jeżeli dobrze pamiętam, taka niezbyt kruchliwa. Tak czy siak oni na to nakładali ten srebrny kolor i te odblaski wszystkie na kompach. I jak się przyjrzycie wielokrotnie, można zobaczyć, że ktoś biega z czarnym mieczem, bo graficy nie ogarnęli i nie nałożyli tekstury. Podczas jednego dialogu bodajże Gandalf trzyma miecz, który w różnych cięciach jest to srebrny, to czarny. Ale to są bzdury, to są detale. Tak czy siak, jeżeli o tym wiecie, to psuje to finalny odbiór i jest to w sumie smutne, że wiecie o tym i widzicie, o, jest ten bóg, jest ten błąd! Tak jak w jednej z finalnych scen pierwszego Jurassic Park, kiedy Tyrannosaurus Rex macha tam jakimś raptorkiem i ten raptor na jedną klatkę, czyli na 1/24 sekundy znika, bo się nie wyrenderował i jest, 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 nie ma, jest, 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 jest. I jeżeli oglądacie w zwolnionym tempie albo macie wystarczająco szybki, chyba nie da się mieć tak szybkiego pauzospustu, to da się zapauzować tak, żeby zobaczyć, że Tyrannosaurus Rex trzyma rozwartą paszczę, w której nie ma nic. Więc jak wiecie o takich rzeczach, to nagle magia kina pryska i przestaje to wszystko tak ładnie działać i wyglądać. Ale póki o tym nie wiecie, to wygląda to fantastycznie. I tutaj patrząc na te wszystkie rzeczy, które przygotowywali do tej genshinowej wystawy, też można zrobić takie: to oni tak to zrobili, o, ale fajnie to na koniec wygląda. Dobra, lecimy dalej. Teraz będzie troszkę bardziej spoilerowo. Uwaga, spoiler alert. Wyciekły statystyki do seta The Primordial Jade, czyli te zielone bronie, które się gdzieś tam pojawiały. Jida miała bardzo fajne staty. Wygląda na to, że reszta broni będzie miała inne. Wszystkie będą miały identyczne, ale inne niż Jida. I wszystko to poza Jidą oczywiście będzie miało 20% hapsów i 1,2% HP jako atak do bonusu. To oczywiście może się wszystko zmienić. Ten set nie powinien się pojawić przed patchem 1.3, więc jeszcze troszkę czasu zostało. Z tego co słyszę, pełny set może się nie pojawić jeszcze nawet w patchu 1.3, tylko tak być wrzucany fragmentami, więc tu się jeszcze dużo może zmienić. Ale co ważniejsze, pojawił się desygnowany staff pod Hu Tao, więc możemy zobaczyć, jakie ma statystyki i jak to będzie działało, jeżeli was interesuje, jeżeli ostrzycie sobie kły na Hu Tao. Z głównej części programu to tyle, ale chciałbym powiedzieć jeszcze o dwóch rzeczach. Pierwsza jest taka, że niedawno pojawił się randomowy i totalnie nieprzygotowany live'aj, tak zwany Bennetton, bo ze znajomymi, z ekipą, wszyscy wybraliśmy tę samą postać Bennetta i poszliśmy klepać kwiatka w Dragonspine, więc było zabawnie. Nagraliśmy to, pośmialiśmy się, było fajnie, zrobiliśmy sobie Bennetonik, a potem, a dobra, to odpalamy live'a i lecimy na wszystko inne w tym świecie, robiąc to Bennetami. I powiem wam, że było ciekawie, szczególnie, że ja grałem najsłabszym Bennettem, bo mój Bennett jest niezłożony jeszcze do końca, tak troszkę do tyłu odstaje, nawet bardzo, ale reszta ekipy miała mocne Bennety i klepali bardzo mocno, więc fragmenty zapewne tu wklejam. Tak czy siak, na Bennettonie ja bawiłem się przednio, jeżeli ktoś się pojawił na tym live'aju, to raz dziękuję, dwa przepraszam, bo tego live'aja miało nie być, nie byliśmy przygotowani. Byliśmy mocno niedyspozycyjni i bardzo jeszcze po Sylwestrowi, mówiąc w sensie wypitego piccolo. Ponoć jest nowe piccolo o smaku kiwi, czy jakoś tak? Ktoś mi dawał znać? Dajcie znać, czy jest dobre, czy nie, bo jak będę się wybierał później do sklepów, to może złapię, a może nie.
Jestem zainteresowany, jako żywo jestem zainteresowany. Przypomniały mi się lata pacholęce i pici piccolo w Sylwestra. Och well. Druga rzecz miała akurat miejsce wczoraj i nie zrobiliśmy z tego live'a, aczkolwiek trzeba było. Była część ekipy Discordowej, był Zbychu, był Tomasus, Boruto i Masakazu. Jeżeli kogoś pominąłem, to serdecznie przepraszam. I robiliśmy kwiatka mojej znajomej. Właściwie kwiatka. Cały Dragon Spine robiłem w jeden dzień, wszystkie fabuły, wszystkie achievementy poza tymi, które wymagają wyższego poziomu świata, bo znajoma ma pierwszy poziom świata i na World Level 1 robiliśmy wszystko i próbowaliśmy bić rekordy. Ktoś tam wklejał jakiś rekord czasu, jeżeli chodzi o zbicie kwiatka, nie udało nam się do tego dobić, przy czym jesteśmy przekonani, że udałoby nam się ten rekord świata pobić, gdybyśmy mieli odpowiednio złożone postacie, bo no ta osoba, na której świecie jesteśmy, za bardzo szału nie ma, co ona może zrobić na World Level 1, nie może mieć nawet odpowiednio zmontowanych postaci, żeby coś podziałać. Za to cała reszta, na przykład dwa Diluki na maksa zrobione, wiecie, 90 poziom z super statami i jeden Bennett. Wydaje mi się, że w tej konfiguracji bylibyśmy się w stanie przerolować w kilka sekund po kwiatku. Ale no, nie mamy takich postaci, nie mamy możliwości sprawdzenia tego. Mimo to bawiliśmy się świetnie, było naprawdę zabawnie. Przynajmniej ja się bawiłem świetnie, było zabawnie, bo to była taka miła przerwa od robienia całej reszty, która była piekielnie nudna. Co prawda oni zarówno tego Testing Grounds, jak i Draconic Pilgrimage robili wszystkie moby na jednego hita, ale ja po prostu biegałem za nimi i czekałem, aż skończą, i to się robiło naście razy i to było tak długie i tak nudne, że w ogóle przepraszam was, chłopaki, za to wczoraj, ale daliśmy radę i było zabawnie. Ale to obudziło ciekawość nas wszystkich i wydaje mi się, że tutaj taka nutka odkrywcy, troszkę rywalizacji z konkurencją z internetów i bawiliśmy się naprawdę fajnie. Przynajmniej ja się bawiłem przednio i to było fajne, to było ostre, to było dobre. Cała reszta zostało mi jeszcze do wyfarmienia troszkę tych kryształów, aczkolwiek ja muszę zrobić parę rzeczy jeszcze u siebie. Nie skończyłem kilku rzeczy, a dziś czy jutro kończy się ten event? 13 godzin 14 minut. Zostało mi parę rzeczy do zrobienia, muszę ten miecz zdobyć i ze sklepu kupić. Tak, i ze sklepu mam jeszcze wszystko niewykupione, więc zaraz będę kogoś łapał na Discordzie, żeby trochę porąbać kwiatka, bo nie chce mi się tego samemu robić, szczerze powiedziawszy, wolałbym z kimś posiedzieć, pogadać i powygłupiać się. Więc tyle, mam nadzieję, że wy macie ogarnięte wszystko na 100%, zrobione tak jak ma być. Właściwie jesteście zadowoleni z tego kontentu i zaraz będziecie mi stękać, że nie ma nic nowego aż do kolejnego patcha, więc liczę i trzymam kciuki, że w kolejnym patchu będzie dużo nowego kontentu, który zajmie nas na wiele tygodni. Właściwie ten event strasznie krótki był. Wydawało mi się, że to będzie tak z tydzień więcej. No ale najwyraźniej nie. Miłego dnia, dobrego jedzonka życzę wam ja i Grażynka, która gdzieś poszła. Do następnego, hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Ha, ha, ha. No dobra, to idziemy farmić. Idziemy farmić bardzo.